Propaganda, której nie ulegnę nigdy. Są rzeczy, które ostatnio wszyscy robią, ale ja nie. Dziękuję bardzo, mam swoje granice. Po pierwsze, kult zimnych pryszniców o piątej rano. Nie, ja serio nie potrzebuję ekstremalnej traumy o świcie, żeby poczuć, że żyję, naprawdę. Po drugie, dopaminowy detoks w leśnej chacie bez telefonu. Nie muszę udawać jaskiniowca, żeby mieć chwilę dla siebie. Czasem wystarczy zamknąć się w łazience i scrollować TikToka w ciszy. To też jest self-care, ok? Po trzecie, jedzenie wszystkiego tylko w wersji high protein. Nie, nie potrzebuję czterdziestu gram białka w gofrze z ciecierzycy. Czasem po prostu chcę zjeść naleśnika z dżemem i nie analizować tego jak trener personalny. Nie wszystko, co modne, musi być moje. I nie wszystko, co zdrowe, musi być takie serio. Czasem najzdrowsze to po prostu odpuścić.